Siemanko, koniarze i koniarki. Jak oglądaliście moje poprzednie filmy, przegląd moich koni, Collecta, Schleich Breyer i tak dalej, to widzieliście, że dużo ich już trochę było, ale to jeszcze nie koniec, bo jeszcze większa połowa przed nami. Tutaj był kłusak francuski, klacz, Schleich, jakby ktoś nie dotrwał. I ogólnie zostały nam dwa tylko koniki, czyli ten konik Schleich Wałach. Ja nie mam dla niego imienia, możecie wymyśleć. I będę teraz troszeczkę szybciej mówić i ogólnie wszystko robić, bo no, mało czasu zostało, troszeczkę. Kolejne jest Mystery, właśnie też z Horse Clubu, tylko że jako koń. I jest to Schleich. Od razu mówię. Jest ona po prostu piękna. Kocham ją. Jeden z moich ulubionych koni, po prostu. Jednym słowem, znaczy jednym zdaniem, o. O Jezu, jeszcze troszeczkę dużo jest tych koników. <laughs> Potem mamy ten, kto ogląda Szalone Klacze, wie, co to jest za klacz. Wie, jaka ona jest też. I jakbyście mogli opisać jej charakter. Ja bym na przykład opisała, że jest troszeczkę podła. I ogólnie, no ma na imię Malaga u mnie. Ma na imię Malaga i jest koniem. I jest po prostu koniem Don Mare, z tego co wiem. Jest klaczą Collecta. I ją chyba najbardziej lubię z mojej kolekcji. I to był chyba najbardziej, ale nie, z kolekcji Collecta. Bo mam jeszcze jednego ulubieńca, którego też nigdy nie opuszczę. I tak ona się prezentuje. To był mój jeden z pierwszych koni. Po prostu. Jeden z pierwszych koni, którego kupiłam. I tak ją nazwałam, bo po prostu ma taki połysk. Kolejnym koniem jest konik Appaloosa. Oj, jabłuszko. Appaloosa. I ten koń Appaloosa akurat ma na imię Brownie. Choć Brownie nie występuje na razie w żadnych filmikach. No bo na razie to nie dla niego jeszcze. On jest młodziutki. Tak u mnie jest. <laughs> No i jest pięknym koniem. Jest to Collecta w wałach, z tego co wiem. Wałaszek. No i mi się on bardzo podoba. A Brownie przez jego tutaj delikatne przyciemnienie, temu się nazywa Brownie. Kolejnym koniem jest też konik ogólnie z mojego serialu, tak bym to powiedziała, czyli Szalone Klacze.
Czyli koń o imieniu Elwira. Elwira ogólnie. Ona umie przekupić wszystkich. Wszystkich, dosłownie. Jest ona rasy Mustang. I po prostu ja ją też lubię, ale w tym serialu moim zdaniem nie zachowuje się dobrze. W sensie ten scenariusz cały czas jest wymyślany przeze mnie, więc ja to tak jakby stworzyłam. Ale no, tak musiałam stworzyć. A później zobaczymy, czy się polepszy. I no i jest to Collecta, klaczka o pięknej maści. Ja mega lubię maść gniadoderszowatą. I ogólnie jest taki jeden problem dla jakby fanów moich, że ta noga jest naprawdę biedna, nie chcę jej dotykać. W sensie, no nie widać, że ona tak lata, co nie? Ale jak się ją dotknie, to ja po prostu mam strach w rękach, że ją wyrwę. I chodzi o to, że nie wiem właśnie, czy będę nagrywać z nią chyba dość rzadziej. Zobaczymy, czy w ogóle dam radę z nią nagrywać, bo ten śnieg jest jakby troszeczkę no twardy, taki jakby troszeczkę przymarznięty, jak chodzę nią, jakby w sensie udaję, że ona chodzi, to wtedy no po prostu ona się troszeczkę tak kiwa, ta noga. Kolejnym konikiem jest, uwaga, Luśka, też koń z moich odcinków Szalone Klacze. I ja bym ją opisała, że ona jest mega naiwna. Jest mega naiwna i umie się we wszystko wplątać, a potem jakby no mówię, że to nie jej wina, że tak dalej. Po prostu jest ona bardzo naiwna. I to jest Knabstrupper. Klaczka, Collecta. Ją lubię. Ma na imię Luna, Luśka, a ogólnie najczęściej mówię na nią Luśka, po prostu tak jest fajnie. I ogólnie no po prostu tak mi się mega podoba. I kolejnym konikiem, bo ogólnie no jeszcze troszeczkę przed nami ich jest Plameczka. Plamka. Piękny koń, jeden z najpiękniejszych koni, Noriker, Collecta, klaczka. Piękna. Tak wygląda, a plamka temu, że ma po prostu taką plamkę. To się nazywa gwiazdka normalnie, ale plamka do niej bardziej pasowało. Jest ona naprawdę też występuje w moim serialu. No i po prostu, no piękna jest. Pięknie w ogóle. Mi się podobało mega, jak ja tak zrobiłam. Ja se z nią pogadam. To było takie, wiecie. I ja ją mega lubię w jednym siodle, tylko w jednym siodle. Czyli w tym zielonkawym, z zielonkawym czapraczkiem. Po prostu ona w nim wygląda tak słodziutko. Słodziutko mega. I niestety tylko ją wam pokażę w tym siodle. Tak po prostu założyłam. O, tak ona w nim wygląda.
Kolejnym konikiem, ogólnie zapomniałam wziąć jakby z mycia mojego tego konia, co wczoraj jakby dopiero doszedł ten mały źrebaczek, więc jego dzisiaj nie pokażę niestety, ale chyba mam nadzieję, że wiecie, jak on wygląda. Więc no. Kolejnym konikiem jest, ogólnie ja wam te małe nie będę tak pokazywać oddzielnie, bo one są mega małe, tylko będę wam pokazywać te duże, te jakieś po prostu, no wiecie. Potem mamy pięknego kłusaka. Kłusak amerykański. Tak on się prezentuje. I dostałam go akurat na Mikołajki. Jest to ogierek. Ogierek Collecta i on po prostu, ten kłus ma mega ładny. I ogólnie mam dwa takie same konie o innych umaszczeniach. I też jest właśnie to ten sam koń, tylko że o innym umaszczeniu. I podobno to jest niby 2024, choć nie wiem. Ale ta maść gniada jest po prostu piękna. Kocham w ogóle maść. I to jest też ogier i to też jest Collecta. Kolejnym koniem jest koń Marwari. Nie wiem, jak mówicie, bo ogólnie słyszałam też nazwę Marwari. I właśnie nie wiem, jak to się wymawia. Ja mówię Marwari, ale niektórzy też mówią ogólnie, moja koleżanka, taka bardziej przyjaciółka, byfyfy, mówi Marwari, w sensie Marwari, co nie? A ja mówię Marwari. Jezus, myli mi się to wszystko. I on jest też ogierkiem, pięknym ogierkiem. Ogierek jest firmy Collecta. Ja go mega lubię. W siodle westernowym. On po prostu wygląda cudnie. I ogólnie kończymy serię niedługo z tymi konikami, bo będzie tylko do part 4 chyba, a nawet nie wiem. Bo nie wiem, jak się zmieszczę w tym, to się zmieszczę w tym. Pokażę wam teraz klacz, która wygląda tak. Ona nie ma imienia. Jest to koń pełnej krwi angielskiej. I ogólnie jest w niej jeden sekret, ale jak sekret, to sekret. I nikomu nic nie będę o tym mówić. Później się i tak dowiecie, bo to i tak wyjdzie później. Bo to nie jest aż taki sekret, tylko chodzi o to, że nie możecie się na razie o tym dowiedzieć. No i właśnie ten konik to jest klaczka Collecta, która przeżyła dużo ogólnie, bo prawie mi spadła raz, a raz się wywaliła w boksie, że myślałam, że po prostu sobie coś zarysowała i miałam rację, zarysowała.
Tutaj mamy akurat taką małą... O, nie wiem, czy to widać. Zarysowanie właśnie od tego upadku porządnego. Kolejnym konikiem jest konik belgijski i on mi się bardzo podoba, szczerze mówiąc. Tylko ta maść moim zdaniem jest dość bardzo intensywna, sami zobaczcie. W tym świetle to tak dziwnie widać. Ale buźka piękniuśka. Buźka jest piękniuśka. I szczerze mówiąc, no ja go lubię. To jest też ogier. I to był też jeden z pierwszych koników, którego kupiłam. Więc naprawdę szacun dla niego, bo on dużo przeżył, a się prawie nie porysował. I to też jest collecta. Teraz raczej będzie już sama collecta, szczerze mówiąc. Bo nie mam więcej szlajsiów. Kolejnym konikiem jest konik o imieniu Bridget. I Bridget to jest też koń nazwany z mojej stajni, w której jeździłam, bo ja nawet na tym koniu jeździłam. Wyglądał identycznie, tylko że jego jakby plameczki były kasztanowate. Ten ma rybie oczko i ja bardzo lubię rybie oko. Bardzo u konia lubię jakby rybie oko. Mój koń ma jedno rybie oko, ten ma dwa akurat. Nie wiem właśnie, moim zdaniem jest to rzadkością, bo nigdy nie widziałam. Ja zawsze widziałam albo konie z normalnymi oczami, albo z rybimi i tak dalej, no wiecie. Więc tak się on prezentuje i to jest collecta Bridget, tak ją nazwałam. Tinker, czyli Irish Cob. Kolejnym konikiem jest kolejny konik z mojej stajni. W sensie nie z mojej, tylko właśnie z tej, której jeździłam. Ma on na imię Paris, to też jest Irish Cob, czyli Tinker. I on po prostu jest w najpiękniejszej pozie, nie mogli piękniejszego dać. Robiłam z nim też filmik chyba. Paris czy Brownie, bo on się nazywa Paris. I właśnie robiłam filmik Paris czy Brownie. Ogólnie zostały nam tylko kilka koników, więc mam nadzieję, że w tej części zdążymy to zrobić. I uwaga, uwaga, dla tego konia naprawdę wielki szacun, bo to był mój pierwszy koń. Widzicie, ile on przeżył? Pierwsze. Tutaj, ja nie wiem, co tu się stało nawet. On był porysowany, aż był ostatni. To ja po prostu chciałam go bardzo wziąć. Ma on na imię Gniady, bo po prostu wtedy to imię mi się bardzo podobało. I to jest ta rasa, tak mówiłam, której nie mogę przeczytać, to co była właśnie w tym źrebaku. Nie wiem, czy będziecie to widzieć. O tutaj. I jest to ogierek, jak widać.
No i to jest Collecta oczywiście, bo nie ma żadnych szlajsiów. No i to był właśnie mój pierwszy koń. I ogólnie już ostatnim koniem z tej półki jest ten piękny konik i to jest koń andaluzyjski. Poczekajcie, bo strasznie... O. Jest konik andaluzyjski, to jest Collecta, też ogier. I ten ogier to był właśnie też taki koń, którego ja kupiłam właśnie jak zaczynałam moją kolekcję całą. I on pojawi się w nowym moim serialu, którego premiera będzie chyba 20 lutego, ale dokładnie nie wiem, więc nie będę nic oszukiwać. Jak coś, to po prostu wam jeszcze napiszę, w sensie zrobię filmik, że którego będzie ta premiera. Teraz sobie lecimy na górę. I uwaga, bo tutaj mamy wszystkie takie małe koniczki. Tutaj mamy Shire, pełnej krwi angielskiej, Morgan, czystej krwi arabskiej, tej co był... Brak mi słowa po prostu. Ten co był przed chwilą, ten pierwszy mój koń, wiecie może jak on się nazywa, nie wiem. Hanowerski, andaluzyjski, Mustang, Appaloosa, Quarter Horse, fryzyjski i lipicański. I lecimy teraz do moich wszystkich customów. I ogólnie tutaj mamy dwa fryzyjskie jak coś. Tutaj mamy Mustanga, który wyszedł jak wyszedł. Takiego srebrnego konika. Takiego konika, który się wywala, więc muszę go położyć jakoś. Tutaj mamy Quarter Horse'a tylko w wersji złotej. Poczekajcie może chwilę. Quarter Horse'a tylko w wersji złotej. I tutaj mamy jeszcze Tinkera. I mamy jeszcze takiego Morgana w wersji srebrnej. Więc teraz polecimy sobie na samą górę. Ale będę też te konie pokazywać jakby na półce, bo one są dość duże. Uwaga, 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 uwaga. Mamy tutaj Bella Breyer. Jest to koń pełnej krwi arabskiej, nie, przepraszam, angielskiej. I kocham po prostu tego konika. To był jeden z pierwszych Breyerów, którego dostałam. Oczywiście jest on tutaj strasznie. Wszystko ma tutaj na sobie. Ma tutaj taki piękny czepraczek i tak dalej. No i on jest po prostu pięknym koniem. Nie wiem, z którego on jest roku, nie powiem wam, ale to jest firma Breyer Clutch na pewno. Z tego co wiem.
Kolejnego mamy konia Pinto Horse i jest to też klaczka. Też to był jeden z moich pierwszych koni, którego w ogóle miałam. No i tak on się prezentuje. Tego bardzo lubię akurat, tylko nie mam dobrego ogłowia do niego. To też jest Breyer, klaczka. I ona ma na imię Princess ogólnie. Tamta u góry Bella, a to jest Princess. Tak ją nazwałam jakoś, nie wiem czemu. Po prostu jest taka ładna, no, moim zdaniem. <laughs> Kolejnego konia mamy Pioruna. Uwaga, Piorun jest mega ładny i to jest Mustang. Podobno chyba 2024. Tak on się prezentuje, poczekajcie, całego wam pokażę. Tak on się prezentuje. Ogólnie robiłam filmiki z nim, ale nie wrzucałam. <laughs> Bo jakby nie miałam wtedy terenu dobrego, bo robiłam to w domu. I tak on się prezentuje. Mega go lubię po prostu. To jest ogier rasy Mustang, Collecta. Kolejnym konikiem ogólnie. Teraz będzie też 2024. Jest taki konik Lusitano. Klaczka, z tego co wiem. Klaczka. I jest to, no, Lusitano Deluxe. Ogólnie wszystkie te koniki, które teraz były, to są 1 do 12, a zaraz będzie tylko jeden konik 1 do 9. Tak się ten konik prezentuje. Jest po prostu piękny, no. I to był no, koń, który dostałam dość niedawno. Choć może w tamtym roku, ja nie wiem. Po prostu ja nie wiem nic już w ogóle na temat tych koników wszystkich. Teraz będzie pełnej krwi angielskiej koń. Ogólnie ja się interesuję bardzo wyścigami. I wyścigi to jest to, co bym chciała robić w przyszłości. Ale nie wiem, bo po prostu no jednak jest to trudne, no. Bardzo dużo lat pracy nad koniem, nad sobą też i tak dalej, no wiecie. I to jest klaczka Deluxe, też Collecta. I ona ma na imię Elizabeth, nie pytajcie o to imię. Po prostu takie dałam. No, razem z moją babcią jakby wymyśliłyśmy. I wiecie. Teraz uwaga, będzie coś tragicznego. Bo ogólnie no, zrobiłam to po prostu, bo mi się podobało. Jakby no, to była moja inspiracja i to był mój pierwszy kantar, a w ogóle nie wygląda jak kantar, tylko jak nie wiem co, w ogóle nie mogę tego zrobić. I jakby on miał mieć uwiąz, a ma uwiąz, który mu zwisa, jakby widzicie. To jest quarter horse, ale dobra, ściągnijmy go. To jest quarter horse. I chyba najcięższy mój koń równie dobrze, bo no jest ciężki trochę, ale nie żebym nie mogła go podnieść. To jest też deluxe. No i też Collecta, no i też klacz. Jest pięknym koniem naprawdę. I też go bardzo lubię, choć naprawdę, uwierzcie mi, tych większych mam naprawdę mało. Teraz będzie Konik, który jest koniem czempionem, czyli sekretariat. No i sekretariat ogólnie kosztuje naprawdę dużo i to też jest Breyer. Breyer, ogólnie Breyer, Breyer, żadna nie podróba, to nie jest w ogóle podróba. Jak coś nawet, w sensie, no ja po prostu podrób nie kupuję, co nie? Bo to nie ma sensu, wolę sobie dopłacić do prawdziwego, Jezus, nienawidzę tego dźwięku, niż po prostu kupić jakąś podróbę. Ja widzę, że na przykład niektórzy kochają kupować podróby, bo oryginał jest dla nich za drogi. Jakby nie komentuję tego, tylko po prostu mówię, co nie? I to jest ogier, jak wiecie. No jest to czempion. Tak on się prezentuje jeszcze tutaj. Ma tutaj taką malutką, skrobniętą ryskę, ale on się po prostu troszeczkę tutaj rysnął. Ale ja po prostu nie wiem czemu, co nie? Ale jest po prostu piękny, takim jednym słowem. I ogólnie tutaj Was żegnam, bo już pokazywałam Wam wszystkie koniki, które ich tu jest narozkładane. A jak tak patrzę, to jednak ich troszeczkę mało. I tak jak Wam mówiłam, ten konik źrebak, na razie go nie mam, bo zapomniałam go umyć i bym musiała go myć, bo on jest cały jakby, no troszeczkę się pobrudził, uznajmy, no. I ogólnie jutro na pewno zrobię jeszcze jakiś filmik. Pa!